Kiedyś, gdy byłem bachorem, umarłem. Jak umarłem, poszedłem do piekła. Sprzedałem łokieto diabłowi i od wtedy jestem nowym diabłem. Lecz następnego dnia przyszedł do mnie komornik i zabrał moje rogi. Więc go zabiłem i uciekłem do nieba. Potem spotkałem anioła, który dał mi aurę, Auriloul i poszłem dalej. Idę, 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 a tu tęczowy motylokotorożec wyskakuje mi na mordę i się mnie pyta, lubisz placki? Odpowiadam, nie lubię. Tęczowy motylokotorożec staje się czerwonym motylokotorożcem. Mówię dalej. Ja je kocham. Czerwony motylokotorożec staje się tęczowym motylokotorożcem. Idziemy razem przez bardzo długi czas, aż tu nagle spotykamy armię czarnych motylokotorożców. Patrzymy na nich. Oni patrzą na nas. I tak z 5 minut. Aż w końcu oni nas gonią. Są coraz bliżej. Wskakujemy do wody. Przed nami są dwa delfiny. One przypływają i nas pchają na drugi brzeg. I stamtąd machamy do armii czarnych motylokotorożców. Oni nam odmachują. Okazuje się, że po prostu chcieli się przywitać z tęczowym motylokotorożcem. Idziemy w głąb lądu, patrzymy w niebo. A meteor spada nam na mordę. Chwilę po zauważeniu meteoru ja i tęczowy motylokotorożec zaczęliśmy się przytulać. Patrzymy w stronę meteora, a zza górki przylatuje armia. Nie czarnych, białych motylokotorożców. Zatrzymują meteor i odsyłają go w kosmos. Podchodzimy do nich i im bardzo dziękujemy. Zapraszają nas do domu. Pijemy ciepłą herbatkę. Nadchodzi wieczór. Pokazują nam nasz ekskluzywny pokój. Zasypiamy. Natomiast nie budzimy się w tym samym pokoju, tylko z głową w dół na gilotynie. Patrzę w prawo, ogromna dziura, patrzę w lewo. O nie, tęczowy motylokotorożec pod gilotyną. I w tym momencie tęczowy motylokotorożec staje się czerwonym motylokotorożcem i pojmuje wszystkie białe motylokotorożce. Wracając spokojnie do ekskluzywnego pokoju po drodze zatrzymują nas czarne dżdżownicopsokonie. Dziękują nam, bo białe motylokotorożce ich trzymały. Zostajemy przyjaciółmi. Parę dni później czarne motylokotorożce przylatują do nas i dziękują nam, ponieważ białe motylokotorożce trzymały wodza czarnych motylokotorożców. Zostajemy przyjaciółmi. W nocy oglądając moje historie sezon 2, koniec, przylatują do nas białe motylokotorożce.
Następnie zabijają czarne dżdżownicopsokonie i zabierają motylokotorożce. Zostaję sam. Myślę nad tym, czy się nie zabić. Przylatuje do mnie mama tęczowego motylokotorożca, która jest białym motylokotorożcem. Ale tym dobrym. Opowiada mi o posiadłości białych motylokotorożców. Planuję wszystko parę dni. Nadchodzi ten dzień. Idę długim, ciemnym lasem do zamku. Po drodze spotykam coś, czego się nie spodziewałem. To mój klon. Idziemy razem walczyć z białymi motylokotorożcami. Opowiadam sobie plan. Nadchodzi noc. Znajdujemy miejsce do snu. Budzimy się rano. Patrzymy, a przed naszym namiotem stoi niedźwiedź. Mówi do nas, że nam pomoże. Gdy byliśmy prawie pod murami, ten dziwny gość kazał nam zejść na bok za drzewo. Wziął patyk i rozrysował plan. Narysował zamek i rozdzielił nas na trzy grupy. Ja i mój klon, niedźwiedź i on. Niedźwiedź miał odwrócić uwagę strażników przy bramie, a my mieliśmy ich pokonać i wejść do środka. Pomyślałem, że plan jest prosty i tak też było. Zaczęliśmy go realizować. Zamek był bardzo duży, więc spodziewałem się dużo białych motylokotorożców. Gdy doszliśmy do bramy głównej, ten gościu dał nam po 5 kunai i ruszyliśmy do środka. Gdy nagle ten dziwny typ ułożył palce w jakiś znak, to po jego dwóch stronach pojawił się dym. Gdy dym już opadł, Gdy dym już opadł, stało trzy typów. Ci, co się pojawili, zaczęli odwracać uwagę wojsk, a my zaczęliśmy szukać motylokotorożców. Byłem ciekawy, czemu ten gość też ich atakuje. Stwierdziłem, że zapytam go później. Rozdzieliliśmy się. On pobiegł w prawo, my w lewo. Zauważyły nas trzy białe motylokotorożce i ruszyły w naszą stronę. Rzuciłem tym dziwnym kunajem, ale motylokotorożec zrobił unik. Myślę sobie, już po mnie. Mam flashbacki z czasów, gdy umarłem i pokonałem szatana, pamiętam tego komornika, nad którym miałem się zemścić.
I get overwhelmed.
Ale w pewnym momencie ja i mój klon przypadkiem styknęliśmy się auziloulami i zaczęliśmy się świeci na niebiesko BOOM. Niebieski błysk oświetlił całą okolicę. Niebieski błysk oświetlił całą okolicę. Gość mruknął pod nosem i cały plan w pic. Zdjął swój kaptur, potem cały płaszcz. Miał długie, czarne włosy. Na jego twarzy widać było bliznę przez prawe oko. Był ubrany w ciemnoszary strój, po jego boku widać było katanę. Ale wróćmy do mnie i klona. Trzy motylokotorożce, które biegły w naszą stronę, wyparowały, a w miejscu wybuchu stał przypakowany gość z podwójną aureolą i dużym złotym mieczem. I najlepsze jest to, że to byłem ja. Ale jestem koksem. Gość uśmiechał się lekko i zaczął jakoś dziwnie układać ręce, gdy przestał, w jego ręce pojawiły się błyskawice. Był szybki. Nie zdążyłem zauważyć, a już był rozpędzony i szarżował na motylokotorożce. Pokonał pierwszego. Szybkim ruchem dwa kolejnych. Przednia część muru była już pusta. Usłyszeliśmy alarm uruchomiony przez motylokotorożce. Z wielkich wrot zaczęła wybiegać ich cała masa. Wytoczyli działo i zaczęli do mnie strzelać. Schowałem się za domem i obserwowałem, co robi mój towarzysz. Znów zrobił znak rękoma jak ostatnio i pojawiło się dwaj identycznych gości obok niego. Uniósł rękę do góry. Pojawiła się kulka, która zaczynała rosnąć, a potem to coś jest takie jasne, że budzę się ze snu. Wstaję z łóżka i pytam się tęczowego motylokotorożca, czy wszystko w porządku. Na szczęście nic mu nie było. Wychodzę z domu i widzę 5 białych motylokotorożców zawieszonych na drzewie. Za tym drzewem stoi żółty nosokoniowąż. Nagle żółty nosokoniowąż stworzył portal. Postanowiłem tam wejść.